Chycił, robota, mōmy kasa. Jadymy na kurwy. Jadymy na kurwy. Bydōm ciōngnōńć nōm kutasa. Jadymy na kurwy. Jadymy na kurwy. Gorzoły mōmy pełno Nysa. Jadymy na kurwy. Jadymy na kurwy.
Czy pobawimy się w samochodzie w atak włochatego potwora?
Wypierdalać.
Gdzie byłam, zanim się urodziłam?
A idź, zadaj inne pytanie.
Mogę prowadzić auto?
O, no jasne, nie.
Kurwa, to te fajne psikacze. Możesz je włączyć?
Ale szyba jest czyściutka.
Proszę. Bingo, podwójne proszę minki.
O, w porządku.
To zielone.
Więc jesteś bohaterką.
Hurra! Czemu to auto na nas trąbiło?
Bo światło było zielone.
A tak, nie zauważyłem tego.
Ty na pewno jesteś bardzo dobrym kierowcą? Tato! Tato! Mówiłeś, że jesteś najlepszy na świecie! Ej, no pytam się cię o coś! Tato! Tato! Tato!
Zamknij się!
Gdzie?
A jakim jestem?
Wypierdalaj!